Słodycze się skończyły. Co to jest? Nie chcę tego. I cukierków od siostry też nie chcę. Dlaczego w moim pokoju jest nietoperz? O, mamusiu, to wampir. Przyniosłeś mi coś? Lizaka z krwią? Nie jem takich rzeczy. Myślę, że nadszedł czas na kulinarny challenge. Uczestnicy są już w kuchni, więc zaczynamy. Mój niesamowity rysunek jest gotowy. Chcę ciasteczka. Okej, nawet wiem, od czego powinnam zacząć. Gdzie jest opakowanie? O, tutaj. Wysypuję ciastka na talerz. I gotowe! To jest najłatwiejsza runda na świecie. A teraz mogę pooglądać TikToka. Zjem też kilka ciastek, nawet nikt nie zauważy. Ach, ci amatorzy, zaraz wam pokażę, jak się robi ciastka. Mieszamy w misce mąkę i cukier. Rozbijamy jajko. I wszystko rozrabiamy trzepaczką. Jestem taką profesjonalistką, że nie potrzebuję nawet miksera. Świetnie. Jaki kształt ciastek wybrać? Wendy jest taka zabawna w tym kostiumie minionka. Podsunęła mi pewien pomysł. Zrobię ciasteczka w kształcie minionków, ponieważ Wendy bardzo je lubi. Wlewamy ciasto do foremki i wstawiamy do piekarnika. A teraz czekamy.
W wieku 250 lat wciąż jestem taki przystojny. Wiecie czemu? Bo dużo odpoczywam. Linda, jesteś moją niewolnicą. Przynieś mi wszystko, czego potrzebuję do wampirzych ciasteczek. Ha, to działa. Mojej hipnozie nikt się nie oprze. Świetnie, możesz się obudzić.
Co? Co to było? Nie rozumiem. Nieważne. Obejrzyj sobie wideo z kotkami.
Okej, bierzemy gotowe ciastka i kroimy na dwie części. Zrobię to z pomocą moich długich i ostrych pazurów. Wspaniale. A teraz potrzebuję dużo syropu truskawkowego. Dobrze, że zwracam szczególną uwagę na mój manikir. Teraz biorę paczkę marshmallows. Zaraz was rozerwę wy słodkie małe pianki. O co ci chodzi? Po prostu uwielbiam pianki. Potrzebuję ich do ciastek. Wyjdą z nich świetne zęby. Ale czegoś tu brakuje. Wiem. Potrzebujemy kłów. Pożyczę swoje. O tak, teraz te ciastka wyglądają naprawdę przerażająco.
O, nie mogę! To takie zabawne! Chcę więcej ciasteczek. Co? Czy ja już wszystkie zjadłam? Co ja dam Wendy? Mam pomysł. Zrobię ciasteczka z lubianej przez wszystkich Nutelli. Nawet nie muszę do tego używać naczyń. Wsypujemy mąkę prosto do słoika. Rozbijamy jajko i wlewamy mleko. Najważniejsze to wszystko dokładnie wymieszać. A teraz wlewamy masę do gofrownicy. No i mamy to gotowe. Auć, jakie to gorące! Do środka dam krem z pianek marshmallow i przykryję drugim gofrem. O tak! I mamy gofra w kształcie Oreo. Moje ciasteczka też są gotowe. Zostało najlepsze. Dekorowanie ciastka słodką i kolorową polewą. Oczywiście zacznę od żółtego koloru. Tylko spójrzcie, jaki piękny ciasteczkowy minionek mi wychodzi. Myślę, że Wendy będzie zachwycona. Smacznego. No i gdzie są moje ciastka? Jestem już taka głodna. O jacie, a oto i one. Jakie ładne. Zacznę od tego. Pachnie bardzo apetycznie. To naprawdę przypomina Oreo. Oj, a to co? Skorupka od jajka? Ochyda! Muszę to szybko czymś zajeść. Ojej, ciasteczko minionek! Super! Zaraz spróbuję. Jest nie tylko ładne, ale i pyszne. A te ciasteczka są na pewno od wampira. Syrop truskawkowy. Świetnie! A zęby to pianki marshmallow. Smakuje mi. Ojej, a co się dzieje? Czy ja mam kły? No nie wierzę! Zdecydowałam, że wygrywa szefowa kuchni. No oczywiście, jak miło, wiedziałam, że was pokonam. Jesteście gotowi na drugą rundę? Oto mój nowy rysunek. Chcę burgera.
Przygotowanie burgera nie jest dla mnie żadnym problemem. To bułka z masłem. Najpierw zapalimy świeczki. Następnie na patelnię wlewamy troszkę oleju. Kładziemy kotlecika ze świeżego mięsa i zaczynamy smażenie. To najważniejsze, żeby nie zapomnieć przerzucić na drugą stronę. A teraz kładziemy na bułce i przykrywamy drugą połówką. Wspaniale!
A ja zamierzam zrobić kolejne kulinarne arcydzieło. Najpierw rozłożę świeżutkie mięso w mojej formie, a następnie wstawię to do piekarnika. Właśnie tak.
A póki kotlety będą się piekły, ja zrobię mięciutkie bułeczki. Dzielimy ciasto na 4 części i barwimy każdą z nich na inny kolor. Teraz musimy je tylko przyrumienić za pomocą palników. Cudownie! Gotowe. Rozcinanie bułek zwykłym nożem jest zbyt banalne. Użyję do tego celu katany. Jeden ruch i gotowe. A teraz na każdą bułeczkę naleję trochę keczupu. Następnie kładziemy sałatę, pomidory i nasze kotlety są gotowe. Wspaniały aromat. Kładziemy nasze kotleciki, przykrywamy kawałkiem sera i drugą połówką bułeczki. Przekłuwamy i nasze pyszniutkie burgery są gotowe. Można degustować.
Nie no, nie mogę mieć gorszych burgerów niż szefowa kuchni. Sprawię, że mój burger będzie przerażająco piękny. Pomoże mi w tym księga zaklęć mojego dziadka. Ciemna siło, spraw, żeby ten burger zrobił się czarny, żeby na jego widok każdemu ugięły się kolana. Gotowe! No co ja widzę? Zdecydowanie potrzebuję tych pomidorków koktajlowych, które ma szefowa. Nie sądzę, żeby miała coś przeciwko. Aj! Twarde lądowanie, ale mam pomidorki. Wbijamy w burger czerwone oczy, które wpatrują się prosto w waszą duszę. Co to za dziwny zapach? Na piekielne męki, Linda, co ty wyprawiasz?
Nie wiem, jak to się stało. Gotowanie na kuchence jakoś mi nie idzie. Ale mam pomysł, jak to rozwiązać. Mogę zamówić gotowego burgera. I nie będę żałować mojej siostrzyczce. Zamówię dla niej górę burgerów. A oto i one. Ale to jeszcze nie wszystko. Dodam coś od siebie. Ułożę burgery jeden na drugim. I wyjdzie mi z tego niesamowita burgerowa wieża. No co z wami? Gdzie są moje burgery? Wszystko gotowe, możesz próbować. No dajcie mi je tutaj. O, super! Zacznę od tego słodkiego pajączka. Całkiem smaczny, ale troszkę suchy. A te burgery są takie kolorowe, ale bardzo małe. Spróbuję. Ale wyżerka. Niestety na pewno się tym nie najem. O, a tu mamy idealny rozmiar. Tylko nie wiem, jak to ugryźć. Nabijacie się ze mnie? Zaraz wam pokażę, na co mnie stać. I po wszystkim. Trzeba było tylko otworzyć szerzej buzię. Tak przy okazji burger był bardzo smaczny. Wygrywa siostra. O tak, słyszeliście to? Wygrałam.
Już wiem, co chcę tym razem. Chcę makaron. Zrobicie. Już wiem, że moja sis na pewno doceni chiński makaron. Pamiętam, jak mówiła mi, że go bardzo lubi. Ugotuję wodę i można podawać.
Żyję już 250 lat i nie widziałem gorszego makaronu. Zamierzam zrobić taki makaron, jaki robiła dla mnie moja mama. Najpierw muszę ugotować spaghetti. Tylko to nie przypomina tego od mamusi. Muszę to jakoś naprawić. O czym ja zapomniałem? A no tak! Zapomniałem dodać sekretny składnik. No od razu lepiej. Teraz mój makaron ma wspaniały kolor. Układamy go na talerzu i dodajemy troszkę świeżego sosu pomidorowego. Wyciskam wszystko do ostatniej kropelki. Ojej, czy w pomidorach jest krew? Nie wiedziałem o tym. Muszę to sprawdzić. Fu, to żadna krew! Co za ohyda!
Ten wampir na serio próbował wyssać krew z pomidora? Co za dziwak. Dobra, zaczynamy gotować. Najpierw za pomocą foremki wycinamy kwiatuszki z ciasta. Właśnie takie. A następnie robimy z nich urocze kokardki. Teraz musimy to ugotować, od czasu do czasu mieszając. A gdzie jest moja łyżka?
Trzymaj moją!
Nie, dziękuję, poradzę sobie. A, jest i moja łyżka. Wyciągamy nasz makaron na talerz. Jestem pewna, że nasza Wendy nigdy nie jadła koreczków z makaronem. Przygotuję też niezwykły sposób podania.
O nie, szefowa znowu zrobiła coś niesamowicie pysznego. Nie szkodzi, nie dam się pokonać. Dodam do mojego dania troszkę takich pięknych oczu. Na pewno spodobają się Wendy.
Ojej, czajnik się zagotował. Możemy zaparzyć makaron. Otwieramy opakowanie. Wyjmujemy wszystkie przyprawy. A teraz musimy zalać makaron wrzątkiem. No i dodajemy przyprawy. Wrzucę wszystko, co mam. To sprawi, że makaron będzie miał niesamowity smak. Ojej, ubrudziłam się. Muszę spróbować. O rany! Jakie to jest ostre!
Aj! Ktoś opętał Lindę! O matko!
Uf, już mi lepiej. O nie, mój makaron się spalił. Ile mam czekać? Dajcie mi w końcu swoje dania. Ojej, chyba będę musiała podać, co mam.
No nareszcie! Jest i mój ulubiony makaron. Co? I jak ja mam to zjeść? O, chyda! Idziemy dalej. Entliczek, pętliczek i jako pierwszy spróbuję te koreczki. To ciekawe, nigdy nie widziałam makaronu na wykałaczkach. Smakują tak sobie. A teraz najciekawsze. Wezmę widelec i można próbować. Pachnie całkiem fajnie. I nieźle smakuje. Mam nadzieję, że to nie są prawdziwe oczy. O tak, to żelki! Wampirze, wygrałeś! Co? Pokonał mnie jakiś tam wampir?
Hurra, cieszę się, dziękuję!
Podobało Ci się wideo, więc daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz. Do zobaczenia! Pa, pa!